Chwilkę się znowu z wami pożegnamy na około 20 minut, kiedy to będziecie mogli sobie obejrzeć powtórkę drugiego dzisiejszego meczu, a potem pogadamy jeszcze z wami. Chyba że Qzak masz ochotę na partyjkę Wormsy.
Myślę, że możemy zagrać, ale chyba ty planowałeś coś zjeść, albo...
Ja zjeść mogę, ja mam całe życie, żeby zjeść.
To możemy zagrać jedną partyjkę, no to dawaj, rozgrom mnie.
Mam, tak? Mam cię obić w robale w trakcie przerwy? Dobra, okej. Dobra, nie ma sprawy.
Skoro i tak
To ja ogram Qzaka w ten, tylko zmienię tutaj podpis. Po prostu może usunę napis.
robimy show match.
I tylko to podpiszę jako mecz w przerwie. Proszę. Bardzo piękny, profesjonalny tutaj.
<laughs> Idealnie.
Freak fight. O bogowie, walka! Dobra. To myślę, że możemy sobie zagrać, mimo że trwa teraz przerwa. Nie masz drużyny. Sobie zrobić u mnie tutaj, musisz, proszę.
Nie mam drużyny. Dajemy one up.
Proszę, proszę, zrób piękną drużynę. Graj piękny cyganie.
Oj, oj, oj. No to co?
Posaż cię.
Ale to trzeba wymyśleć w takim razie. Dodajemy co? 4 widzów,
Uuu.
którzy następni zrobią komentarz. Napiszcie coś w czacie, ja wybiorę losowo osoby. Będziemy mieli 4 widzów tutaj do rozgrywki.
Team chociaż nazwij, nie bądź taki.
Zaraz. O. Był K3, K3, K2,
Jak ty nie umiesz obsługiwać klawiatury. Oho. Bitwa o robaki.
L. Kogo mamy? Czwartego.
Patrycjerz, piękni komentatorzy, piękne koszule, piękne mecze. Dziękujemy pięknie.
Jak było?
Co? Patrycjerz. 4, tak? Będzie grać 4 na 4?
Są 4? 4 na 4 chyba.
No dobra, no dobra.
Tak. Specjalna broń. Myślę, że wy się wszyscy jaracie tutaj rozgrywką.
No Boże, jeszcze... Jezu, ja zapomniałem zupełnie, że jest jeszcze przecież wyrzutnia owiec. Tego nie używa.
Tak, jest wyrzutnia owiec. Krowy widzieliśmy. Granat widzieliśmy. Superowce widzieliśmy.
Łowca.
Nie widzieliśmy tego.
Widzieliśmy miotacz ognia.
A no tak, był miotacz ognia w sumie. Dwa...
To całkiem sensownie wykorzystany.
Prawda. No dobra.
Tak? Zostawiasz resztę rzeczy? Dobra.
Tak, lecimy. Nie będziemy...
Dobra, no to lecimy. Czas zaorać Qzaka.
Jak przegram, to będzie wstyd. arhn.eu, jedziemy na tym samym schemacie, co turniej.
No pewnie.
I jakiej mapce?
Losowo. Może być nawet ta sama.
Zrobimy, tak? Zrobimy dokładnie takie same zasady jak w turnieju. Zobaczymy.
Tak przegram, więc spokojnie.
A, ja zaczynam? O mój Boże. To jest takie rozłożenie robali, że przykro mi, Qzak, ale byłbym bardzo zdziwiony, gdybyś nie przegrał.
<laughs> Potatku.
Trochę bardzo nie fair się tutaj wszystko ułożyło niestety na twoją niekorzyść.
Ja się pytam, gdzie jest Crazy. Nie na moją, tylko na widzów. Jeszcze pamiętał.
Jej! No, zrobiłem, co mogłem. Sorry, że stłukłem widzów, ale no... To był pomysł Qzaka, żeby was prać.
Widzisz, tak on was szanuje.
Kogo nie szanuję. Jedyne, co się liczy, szacunek Didy na ulicy. Big brain move. No dobrze.
Big Dida move.
Speaking of Big Dida. Chyba nie dam rady.
To jest duża Dida.
Ja się tam nie mieści w tym otworze. Spokojnie. Nie ma takiej Didy.
Dida się dalej nie mieści w tym otworze. <laughs>
Didusiu, błagam cię. Czy próbowałaś kiedyś schuść? No dobrze. To już jest z tą Didą.
Jedna Dida.
Wytpie. No dobrze.
Zobaczymy, co z tego wyjdzie.
<laughs> Obstawiam, że teraz Dida jest mega szczupła, mówi Barcade, ale taki szczegół. No ale jesteś niestety w lepszej sytuacji tutaj.
Tak, nie da się w ogóle przejść dalej.
A myślę, że tylko Dida była za gruba.
Mhm. A ciekawe, czy się owca zmieści.
No i co ty teraz zrobisz, panie Qzak? Ogólnie procent wykorzystania cluster bomb w tej grze jest dla mnie, znaczy ogólnie w trakcie turnieju, o, jest dla mnie bardzo zaskakujący, bo to jest broń, którą bardzo ciężko jakkolwiek kontrolować. Uuu.
Tatku.
Hehe, będzie kręcenie wora teraz. Chodź tu, kolego.
Czym ja bym cię chciał tu? Nie ma co marnować lepszej broni.
Masz za swoje!
O, okej. Myślałem, że to się nie uda. Tak, ten bug z kasetówką zabijającą, jak się ją położy na głowie, jest naprawiony, natomiast istnieją alternatywne techniki, które pozwalają osiągnąć podobny efekt, ale są ryzykowne. I nie są niedozwolone w tym turnieju, jeżeli ktoś potrafi ich używać. Archon nie chce marnować lepszych broni na widzów, zobacz memy.
Czy mi się uda. Moje skille nie są aż tak dobre jak naszych zawodników.
Liczę na to, że nie pamiętasz, czym się wyrzuca broń.
Mi powiesz.
A, enterem w razie <laughs> czego.
Hurry!
No nie zabijesz go na szczęście.
Revenge! Rozkaz!
Dobrze. Niestety jestem zmuszony cię tłuc, bo nie zostawiłeś mi innego wyboru.
No. Kites 3 masz dzisiaj pecha niestety.
To jest chyba Quake, czy...
Quake? Quake 3.
Masz za swoje!
No taką mu, kurde, rolę przypisałeś. Dobra, chyba sobie zrobię krzywdę, ale nie szkodzi. A jednak nie. Minimalnie. To jest bardzo zawsze ta granica zasięgu dość bolesna.
Good pie.
Goodbye.
Okej, potatku.
Jutro będzie w Super Expressie. Dark Archon masakruje widzów w transmisji na żywo.
Dobra, tylko teraz tak, czy zdążymy zdążę tam w ogóle dobiec?
Tak, tak, leć. Totalnie powinieneś biec. O, Patrycjusz.
Nie.
Bąk.
Traitor!
No dobrze. Co ja teraz mogę z tobą zrobić, hopę?
Jestem w dosyć przegranej pozycji niestety. Jako że na samym początku wszystkie trzy wormy moje się zespawnowały na górze.
Nie szkodzi. Złej baletnicy, robal w spódnicy. No dobrze. No, wystawiłem się trochę tak bezczelnie na atak, teraz widzę.
Mam czas próbować.
Tego niebieskiego atakuj. On ma więcej zdrowia.
O. A.
Co robisz? Co robi ten...
O. Ma szans.
Dzięki, dziękuję, Qzak.
Znaczy, tak to jest, jak się gra na hot seacie.
No teraz musisz sobie zrobić to samo. Qzak mi właśnie zrobił ała.
Ajajaj. <laughs>
Z kim ja gram? Z kim ja komentuję? Sekretna <laughs> technika, tak. Dokładnie tak.
Sekret sabotaż. <laughs> Już
Ech. Czy to jest OL pompowacze, Qzak? Czy to wygląda jak OL pompowacze? Ech. Tak, jeśli nikt nie wie, to jest dozwolone.
Było piękne.
Ja nie wiem, co jeszcze. Wiesz co? Chyba wiem, co jeszcze. Chcę zdetonować te beczki, bo mnie wkurzają. No, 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 no. Z głowy.
Uuu.
Ech. Fajnie, że wszyscy wyglądają tak profesjonalnie, jak grają. Mamy...
No za bardzo cię z czego zabić.
Zobaczymy, czy owca wsiądzie.
Może. No ładnie.
Ale nie zdążyłem uciec, bo musiałem.
Niech no cię złapie!
Kurczę, słabo. Kurczę. Pokazałbym ci, jak się używa superowcy, a nie mam jak.
Ahoj!
Krótkie.
No to tyle.
Just you wait.
10.
Przeleciałem między tobą.
No, bo ta twoja klawiatura jest...
Będzie pechunio złej baletnicy. Przeszkadza Dark Archon z 1 HP.
Niech no cię złapie! Żegnajcie!
Dobra. Uuu.
Miałem nadzieję, że wyląduje po lewej.
Niech to będzie Didy wreszcie tura.
Rozkaz!
Hej, Dida. Ja zawsze chciałem mieć swoją kolej.
Tak, dlatego została ciuchcią.
Teraz. <laughs> Dida znowu jest... A, tym razem dała radę. No i co? Dawaj super owca.
Dobrze. Tak nie trafię, ale chociaż spróbuję. Mam doświadczenie z Engage.
To są powtórki.
A, bo tu slow-mo działa O, nie umiem. <laughs> Zepsułem slow-mo.
<laughs> Gutkie.
Zapomniałem, że zmienili, jak działają slow-mo. Kiedyś można było nacisnąć S i leciało w zwolnionym tempie. Teraz zatrzymuję. No. Jej!
<laughs>
Dobra. Dzięki, było fajnie. To był nasz super pokazowy mecz. Może zagramy jeszcze jeden. <laughs> Haha, NASA greets Dark Archon who flew high for 169.
Ej, lamao.
Widzimy się za 10 minut po krótkiej przerwie. Musimy przygotować kolejny mecz i zagramy wtedy... Czy my nie zagramy?
Tak. Gdzie zagrają robaki z baraków Humpty Dumpty'ego, Turtle Emki.
Widzowie zagrają. To nie są turtle, są turtle. Bo bardzo, bardzo napisane było w mailu, że to jest liczba mnoga od turtel.
A, tak. Turtel.
Więc to są turtle.
<laughs> Turtle. Turtle Emkiego i małe robacze szatany, szatanoli.
Mhm. Tak jest. Więc widzimy się za 10 minut w kolejnym meczu Buziolki.
Uuu.
Klik, klik.